Jest możliwe, żeby wypadały włosy, dlatego że skóra opina się na czaszce tak ciasno, że krew przestaje dopływać po prostu do cebulek włosów i wtedy zaczynają nadmiernie wypadać. Przytrafiło się to mojej znajomej i odkąd ona opisała tę swoją historię, na własną rękę sobie od czasu do czasu sprawdzam, czy aby na pewno nie czuję nagle jakiegoś uderzenia gorąca, jeżeli sobie złapię za włosy i je tak zacznę podnosić do góry. No i od tego też zaczęłam interesować się właśnie masażami skalpu. Można to zrobić po prostu palcami i przykładamy do skóry głowy. Chodzi o to, żeby nie przesuwać po skórze głowy w ten sposób, tylko żeby złapać skórę i przesuwać ją tak jakby po czaszce. Można sprawdzić, czy macie dobry uchwyt w ten sposób, że widać, że się zmieniają brwi, że po prostu skóra się przesuwa faktycznie, a nie, że sobie szorujecie po włosach. Druga rzecz, którą można wykorzystać, to jest właśnie taki masażer, trochę przyrzucony od e, ziołowej wcierki, więc polecam sobie też właśnie robić to z wcierką. A trzeci sposób to oczywiście jest grzebień rażący prądem, który już kiedyś pokazywałam. Delikatne napięcie pobudza e, skórę głowy. Wszystko to ma doprowadzić do wzmożonego krążenia na skalpie, który jest bardzo delikatny. Jeżeli ma jakieś braki, to pierwsze co, to zacznie właśnie wyrzucać włosy z głowy, no bo nie chce ich odżywiać, bo nie są mu do niczego potrzebne.